Jest nasza ostatnia wieczerza, albowiem mówię wam, że przy tym stole siedzi Judasz. Judasz, który nas zdradzi.
Papryczki? Papryczki?
Za 12 srebrników.
Zatrutej? Zatrutej papryczki?
Kwasie?
Domyślcie się, kto jest Judaszem i kto opuszcza kanał. Powiedz mi, czemu jako jedyny nas zdradzasz?
Nie zdradzam. Tak wyszło, no. Co ja poradzę?
Jedyny nie jedziesz.
Wiem. Ale jest mi bardzo przykro. Będę płakał za wami.
Nie jest ci przykro, nie jest ci przykro, a to jest ironiczne.
Będę płakał za wami. Moje serce płacze, moje serce krwawi.
Ale on to mówi tak ironicznie, to szkoda szczerze.
To strasznie ironicznie, nie?
To szkoda, że on.
Szkoda, że odchodzi. Wszyscy żałujemy, że odchodzisz, a ty się po prostu z nas śmiejesz. Konserwator, co sądzisz o zachowaniu szofera?
Pazera, pazera i jeszcze raz pazera.
W sensie?
No i dlaczego nie chce jechać?
No właśnie nie wiem.
No jak nie wiadomo, o co chodzi, to o pieniążki, no.
W sensie?
No za mało siana, no to nie chce jechać, no.
W sensie, że umowa mu się podobała?
No tak, bo on jest pazerny, siano, wiesz.
Ale on 80% dostał.
No i dla niego to za mało.
80% to jest za mało?
No.
Stu daje 20, a ja daję 80.
No widzisz, a on by chciał 95.
A to jest przesada.
No to pewnie, że to jest za dużo, nie?
Ale ja mu dałem wszystko.
Ale jak ktoś jest pazerny na pieniążki, to co poradzisz?
Szofer.
Co?
80% to za mało, tak?
Nie za mało, no. Po prostu warunki niekorzystne, niesprzyjające atmosferycznie. I chcę na własne przechodzić, nie? Bo trzeba być firmą dla siebie, nie? Tak się robić trzeba.
Aha, czyli uważasz, że nasz skład nie znaczy dla ciebie nic.
Czemu? Przecież będę was odwiedzał.
Gdzie?
Będziemy się kolegować dalej.
Kłamiesz, przecież nie odwiedzisz nas.
To ty kłamiesz widzów.
Chyba tylko, że przyjedziesz po fame. Nie no, jeżeli przyjedziesz po fame, no to może przyjedziesz.
Ja przecież ja od zawsze mówiłem, że będę do was jeździł. Będę was odwiedzał.
Po fame.
Nie po fame, nie musimy nic nagrywać.
A po co? Tak?
No, napijemy się, coli. No, i będzie fajnie. I od razu może nagramy coś do mnie. <laughs>
Jaszczur, czemu taki smutny jesteś?
Bo Oskar nie jedzie.
A czemu aż tak? No nie jedzie, to nie jedzie, no.
Ale obiecał nam.
No obiecał, no.
A teraz nie jedzie.
No widzisz. Co się dzieje?
No co, no zdradził nas Oskar, no co mam ci powiedzieć, no.
Nie no, może nie zdradził, po prostu, no co?
Nie zdradziłem, no. Po prostu tak życie się układa, no. Jedni odchodzą, jedni przychodzą.
Uważasz, że więcej po prostu na swoim kanale zarobisz.
Nie.